Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale urbex Projekt. Jest ze mną Michał.
Cześć.
Michał jest pasjonatem, historykiem oraz autorem pewnej książki, która mówi nam o czym?
Właśnie o takich zabytkach opuszczonych, zapomnianych, o zabytkach, które teoretycznie powinny objęte być ochroną konserwatorską, a niestety wyglądają tak jak tutaj ten przykład za nami.
I dlatego nie bez powodu jesteśmy w tym miejscu. Ten pałac, który widzicie za naszymi plecami. Jest to jeden z obiektów, które możecie znaleźć w książce właśnie Michała. W trakcie filmu albo pod koniec filmu jeszcze tą książkę Wam pokażemy. Opowiem Wam co nieco o tym pałacu. Mam nadzieję, że będzie fajna eksploracja. Cieszę się, że Michał jest ze mną. Także lecimy, zapraszam. Może zanim przystąpimy do eksploracji wnętrza tego pałacu, pokażemy Wam, jak on wygląda z zewnątrz, bo naprawdę zachowało się tutaj jeszcze, można powiedzieć, bardzo dużo elementów z okresu, kiedy budynek był ten w swojej naprawdę krasie, można powiedzieć. Jak widzicie, z zewnątrz zachowało się dosyć dużo elementów tej budowli z okresu świetności tego budynku. Jednakże wewnątrz pokażę Wam właśnie miejsca, gdzie zachowała się jeszcze oryginalna stolarka, ale niestety większość budynku zostało już praktycznie wyremontowane. Elementy zostały, można powiedzieć, usunięte w trakcie modernizacji na przestrzeni lat. Praktycznie różne funkcje pełni ten budynek, a jakie to były funkcje, to razem z Michałem Wam opowiemy oczywiście, będąc w środku. Także bądźcie z nami, my już idziemy do środka. Co nie?
Zapraszamy.
Tak, zapraszamy, widzimy się w środku.
No, nie ma gołych piersi, także nie trzeba zablurować, bo YouTube wtedy <laughs> obcina zasięgi. Miałem już taki przypadek.
Tak.
No ale zobaczcie. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Pełno jakiegoś bigosu, tak mi się wydaje. Spójrzcie w ogóle, jaki tu jest totalny syf. Spójrzcie na to. Jak widzicie, na ścianach mamy tutaj już takie malowidła w kwiatki różowe. No ale dobra, tam za tą kotarą chyba jeszcze
Tam jest tak, na pewno więcej bigosu, bo tam jakaś kuchnia jest.
więcej bigosu.
<laughs>
Dobra, zobaczymy, co tam jest za tą kuchnią. Tu jest totalny syf. Ale kuchnia nie taka stara, bo jak widzicie, jest tu kuchenka Amiki. Także dosyć współczesne meble. Zlew z kwasówki, także no i płyteczki. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego stary budynek, a współczesne umeblowanie. Otóż za chwilkę Wam to powiemy. Powiem Wam również, jakie było przeznaczenie tutaj tego obiektu. Ale to chyba zrobimy w jakimś jaśniejszym pomieszczeniu.
Zdecydowanie.
Spójrzcie, tutaj mamy od środka te okiennice.
Może ja odsłonię.
Ogromne białe okiennice. No i zabezpieczenie, żeby nikt tego nie otworzył. Ale firanki, ci powiem, jeszcze ładne. <laughs> Co ty na to? <laughs>
Tylko do wyprania.
No to wyprać, nie? No i jak widzicie, stare umeblowanie. Tu już taki troszkę jaśniejszy pokój mamy, także myślę, że możemy śmiało latarki wyłączyć. No i co tu mamy? Kolejne meble. Milion śmieci, butelki poprzewracane. Masakra.
Szkoda, że nie jest to umeblowanie z czasów świetności tego pałacu.
No powiem Ci, że fajnie by to wyglądało, nie? Na filmie i byłoby co naprawdę wspominać. No ale cóż, pewnie jesteście ciekawi, dlaczego jest tak, a nie inaczej. A więc tak, zapewne zastanawiacie się, dlaczego, można powiedzieć, nie przetrwały żadne meble z tamtej epoki, z czasów świetności tego pałacu. No cóż, pałac już wiele przeszedł, na przełomie lat różne rzeczy się działy z tym pałacem. Ostatnim przedwojennym właścicielem tego pałacu był niejaki pan Edward Mieczkowski z herbu Bącza, o ile się nie mylę. No i właśnie nie jest to ten sam pan Mieczkowski, o którym mówiłem wam w poprzednim pałacu z takimi niedźwiedziami. Na pewno kojarzycie z poprzedniego mojego filmu. A jeżeli nie, no to tutaj macie gdzieś u góry zakładkę do tego odcinka, także polecam serdecznie. Nie ma tutaj żadnych informacji, można powiedzieć, O czasach międzywojennych i II wojny światowej.
To znaczy był świetnie prosperującym.
Świetnie prosperujący był.
Świetnie, on nawet miał tutaj na swoich włościach kolejkę taką polną, która miała za zadanie właśnie dowożenie różnych materiałów i płodów rolnych na tych terenach.
Właśnie, to mi umknęło. A czytałem o tym, a to mi umknęło właśnie i po to właśnie dobrze jest mieć osobę, która orientuje się w temacie i wie, co mówi.
Tak, o dobra, uzupełniamy się. <laughs>
Już po wojnie w pałacu tym mieścił się, tak jak tytuł lub miniaturka tutaj Wam pokazuje, w miejscu tym mieścił się ośrodek poprawczy dla niegrzecznych chłopców. Oczywiście były tutaj również później mieszkania dla osób, które pracowały w pobliskim PGR-ze, bo tutaj jeszcze na terenach tego pałacu mamy różne zabudowania folwarczne, także na pewno się tam przejdę, zobaczę, czy jest coś ciekawego. No i cóż, ośrodek później został przeniesiony, można powiedzieć, a malowidła na ścianach i praktycznie świetlica i to wszystko, co było tutaj uzupełniane, praktycznie zostało i jest w takim stanie, jak widzicie teraz. Nic na to nie poradzimy, niestety. Próbujemy jakoś pokazać to właśnie, nie? Żeby...
Tak, zwrócić uwagę na to również tych osób, które mają moc decyzyjną i sprawczą, aby los takich miejsc odmieniać.
I pamiętajcie, urbex to nie jest wandalizm, niczego nie zabieramy z miejsc, które eksplorujemy. Także lecimy dalej.
Mamy tutaj segregatory z aktami budowy PGR-ów w różnych miejscowościach okolicznych.
Ale jako tako dokumentacji z funkcjonowania tutaj poprawczaka.
Nie widzę.
No zobaczcie, naprawdę jest tego dużo tutaj, sporo. I że nikt tego, można powiedzieć, nie zabezpieczył. No, są to, jakby powiedzieć, dane poufne moim zdaniem. Dlatego nie będziemy wam tutaj pokazywać. Jeżeli coś miałoby zostać ujawnione, no to oczywiście będzie zblurowane. I mamy taki przechodni przedpokój, <laughs> że tak powiem.
Parkiet już tutaj zdarto zapewne na opał.
Tak, na pewno coś się tu działo. Nie podejrzewam, że ktoś tu szukał skarbów, ale jak widzicie, o, mamy element chyba łóżeczka, co? Dziecięcego?
Zdecydowanie.
Zdecydowanie. No i wyjście na zewnętrzny taras, który widzieliście z zewnątrz.
Co my tu mamy?
Niezbyt apetyczne.
Nie jestem zwolennikiem pokazywania toalety, ale <laughs> są oczywiście kanały, które centralnie wsadzają obiektyw w muszle, nie? Ale no dobra, niech im będzie. Nie jest to w moim stylu, dlatego dalej się nie będę tam zagłębiał.
Tutaj też coś na jakiś zlew jest.
Mamy coś tu ciekawego? Prawdopodobnie jakaś jeszcze kuchnia tu była, nie?
Mhm.
Bardzo fotogeniczny obrazek, dlatego za chwilkę uwiecznię to na zdjęciu.
Słuchajcie, o dziwo jest tutaj kalendarz z 2014 roku jeszcze.
O, zobacz. 2014 rok. No ciekawe, ci powiem.
Chyba że się to znalazło razem z tymi śmieciami, które tutaj nawieziono.
Możliwe, może tak było. Uuu, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Spójrzcie. Deski praktycznie. Siła grawitacji, pleśń, wszystko robi swoje, także <laughs> u góry może być nieciekawie, chociaż spróbujemy się tam dostać.
Oczywiście.
Jak widzicie, rury, wszystko zostało tutaj wybebeszone. Przechodzimy do kolejnego pomieszczenia.
Piękny kolor.
Piękny, różowy kolor.
Sam raz na pałac. <laughs>
O, zobacz. Mamy tutaj
O!
gwiazdy estrady. Nie wiem, czy kojarzysz <laughs> te postacie, bo ja nie bardzo. <laughs> Może młodsze pokolenie kojarzy, ale tego pana jak najbardziej kojarzycie.
O!
Pozdrawiamy.
No i tego pana też na pewno panie kojarzą.
No, oczywiście. Edward.
Tak jest.
No i mamy tutaj łazienkę. Zobaczcie, jakie stylowe kafle. Różowe. Ewidentnie okres PRL-u. Głębokiego może nie, ale tak na przełomie PRL-u, a już wychodzenia z tego PRL-u, nie? <laughs> Można powiedzieć.
Tak, tak.
Kurde, ktoś tutaj coś pali, zobaczcie.
Paliło się.
No, paliło się, zdecydowanie. Spójrzcie na te cudownie zwisające płatki farby.
To jest coś, co właśnie uwielbiam w takich pomieszczeniach, ta odrywająca, łuszcząca się farba. No mega, mega klimat, naprawdę. Aż mnie zatkało i nie mogę mówić.
O, tu chyba zapraszamy do dawnej stołówki, coś takiego.
Słucham?
Jakaś dawna stołówka chyba.
Z pewnością.
Z tej strony zapewne się odbierało posiłki, a z drugiej strony zobaczymy, bo zdaje się, że tam była kuchnia.
To co? Myślę, że możemy zobaczyć, co się znajduje z drugiej strony. <clears throat> Super to wygląda naprawdę. O, spójrzcie, tam w rogu dziecięcy rowerek jeszcze się ostał. A więc jest to jeden z dowodów na to, że były tutaj mieszkania komunalne, że tak powiem, PGR-owskie. No i wchodzimy do tej kuchni. O, zobacz. Stary piec. Tu już troszkę widać, ktoś coś kombinował. Myślę, że wędzarnia tu jakaś miała być. Z tymi prętami.
No i ewidentnie suporeksy tutaj widać to. <laughs> To już
Ale stary piec kaflowy jeszcze nie rozebrany całkowicie. Mamy tutaj również boiler na wodę. Omega klimat naprawdę. O, patrz.
rękodzieło.
Rękodzieło. Tutaj musimy również uważać pod nogi, bo <laughs> można się zdziwić naprawdę.
Tak.
Ktoś nas złapie za nogę. O, zobaczcie, jaki ładny obraz.
Na płótnie.
I to duży format.
Na płótnie.
Powiedzcie mi, napiszcie w komentarzach, drodzy widzowie, jak z jakością tego nagrania, bo niestety padł mi naświetlacz i muszę tu się posiłkować tylko latarkami. Ale z Michałem dajemy radę. Jest tu dosyć miękko, także
Tu uwaga
spójrzcie, jak to wygląda w ogóle.
na głowę. Za tobą.
Wow, elegancko. Zwiedzamy kolejne kąty. Myślę, że tu może być wejście na wieżę lub na strych. Ale może być
No wieżę to nie ta strona chyba.
nie ta strona? A nie, to tamta będzie.
To tam, no. Ale rzeczywiście jest na strych chyba wejście.
Także tu może być. No i chyba przechodzimy do sekcji mieszkań. Albo biur. Tutaj widzimy jeszcze drzwi typowo PRL-owskie z szybą. No i tu wszędzie już atakuje pleśń praktycznie.
O, gazety jako podkład pod tapety.
Który to rocznik, nie wiadomo.
Nie wiadomo, nie wiadomo. <laughs> Ale no widać, że są stare, nie? Bo jeszcze po tym druku.
Tak.
Cóż tu jest? Kolejna kuchnia? Łazienka? O proszę, zobaczcie.
No niestety czasem się zdarza, że pod tapetą jest jeszcze widoczne w takich miejscach oryginalne zdobienie pałaców. Jak to wyglądało przed wiekiem. Tu widać, że przebija niebieski kolor tynku, więc w oryginale państwo mieczkowscy mogli mieć tutaj właśnie pokój w kolorze błękitnym.
No jest coś, oryginalna farba, nie? Myślę, że to dobry moment, aby powiedzieć Wam jakąś tutaj ciekawostkę może jeszcze odnośnie tego pałacu. Michał ma taką fajną informację, której ja nie doczytałem.
No fajna, nie fajna, smutna raczej niestety, bo wiąże się z smutnym losem Edwarda Mieczkowskiego, który był powstańcem wielkopolskim, dowódcą, który tutaj zebrał wojska w Kcyni i w obronie Kcyni odegrał bardzo wielką rolę w walce o Kcynię, ale z tego względu też trafił na listy proskrypcyjne niemieckie i gdy tylko Niemcy tu wkroczyli w 1939 roku, to pan Mieczkowski został zgładzony, rozstrzelany nieopodal tego miejsca też.
I to jest naprawdę bardzo ciekawa informacja. Dziękuję Ci, Michał, za to, że uzupełniłeś mój materiał o tę informację. Mam nadzieję, że moi widzowie również są zadowoleni, że materiały są wzbogacone o merytorykę. Staram się jak mogę, ale zawsze idziemy do przodu. Pamiętajcie, nigdy się nie cofamy. Dobra, myślę, że przejdziemy dalej. Będziemy szukali wejścia na tą wieżę, którą widzieliście. A przypomnę Wam, że ta wieża powstała dlatego, że architekt budowniczy, który dostał zadanie wybudowania tego pałacu dla pana Mieczkowskiego, wzorował się na włoskim wzornictwie. Włoskie wille opatrzone w taką wieżyczkę. Dobra, to co, szukamy dalej, nie?
Idziemy. Jakoś ta pogoda, podłoga nie wygląda dobrze.
O, jest wejście, drabinka. Oczywiście spróbuję być.
Zmniejszasz balast, rozumiem.
Oczywiście.
<laughs> Dobrze, chwila próby. Kolega odważny, nawet nie sprawdza, czy szczeble są stabilne.
I co powiesz?
No powiem Ci, że tak niestabilnie tu jest, nie? Praktycznie są tylko tutaj belki i ta cienka płyta, nie?
Aha.
Tak to zobaczcie wygląda. Niestety nie ma już tutaj nic więcej. No nie chcę wchodzić, bo naprawdę jest tutaj tylko taki cienki, słomiany stropik oklejony gliną. Także mógłbym się zapaść natychmiast. No co, przejdziemy się dalej i w końcu opowiemy coś o tej książce, co nie?
O, budujesz napięcie.
Buduję napięcie, dokładnie. Trzymamy do samego końca. Także nie odchodźcie jeszcze od telewizorów, tabletów, laptopów i smartfonów, bo nie wiem, na czym oglądacie w tej chwili. Myślałem, że jest mała ta piwnica, ale to wszystko tutaj skręca do góry, zobacz.
Podziemne korytarze się zaczynają.
No nie jest taka mała. To już chyba koniec piwnicy.
Niemożliwe.
Tak. Tu już mamy koniec.
Oj, to czegoś brakuje.
Myślisz? No trochę mała ta piwnica, nie?
Tam widziałem zamurowane przejście jest, więc zaraz zobaczymy.
O!
Tak.
No jest tam dalsza część. Może aparat coś dojrzy. Widzicie, widzowie, jest tam dalsza część, ale niestety stoi tutaj ścianka działowa i nie mamy możliwości przejścia tam. No chyba że zobaczymy jeszcze z zewnątrz, ale nie sądzę.
Przez okienko ewentualnie.
<laughs> No dobra. Jak widzicie, piwnica nie jest wcale taka straszna. Ale jak...
W niektórych miejscach, znaczy w piwnicy jest jaśniej niż w niektórych miejscach na górze.
No dokładnie, zależy jeszcze, z której strony właśnie mamy okna, nie? A tutaj ładnie słoneczko nam wpada, także nawet przyjemne kadry.
Tak.
Zobaczcie, fotograf w akcji. Pyk. Strzelamy fotkę. Jest, oczywiście.
Gotowe.
A więc tak, jesteśmy w piwnicy, jak wam obiecałem, przyszła pora na to, aby opowiedzieć coś o książce, którą tutaj przedstawi nam Michał. Może wam pokażę jeszcze z bliska. Jest to książka Ginące miejsca kujawsko-pomorskie. Michał, bardzo mnie interesuje, co cię w ogóle skłoniło do napisania tej książki, tak naprawdę.
No tak naprawdę, no niestety ten stan tych miejsc, które sami tutaj chętnie odwiedzamy, które fotografujemy, o których nagrywamy filmiki, są to miejsca, które znajdują się w katastrofalnym stanie. Często są to miejsca, które nie powinny tak wyglądać, bo są objęte teoretycznie opieką konserwatorską. No i książka powstała jako taki akt rozpaczy, który ma zwrócić uwagę na te miejsca, zwłaszcza tych osób, które powinny o nie zadbać. Także no to był główny cel, który przyświecał powstaniu tej książki.
A powiedz mi, widzowie, gdyby chcieli kupić tą książkę, gdzie mogą ją dostać? W księgarni czy...
Książka jest dostępna w księgarniach w Bydgoszczy, w księgarni Enigma i na stronie, także na sklepie internetowym, także to...
Aha. Okej, także ja się skontaktuję na pewno. Michał poda mi po prostu link do tej strony i umieszczę oczywiście w opisie tego filmu, nie? Także zobaczcie, wspaniały człowiek, wspaniała książka. Cóż więcej chcieć, eksploracja z taką osobą to czysta przyjemność, naprawdę.
No skoro tak, to myślę, że czuję się nieco poniekąd zobowiązany i może egzemplarz tej książki przekażę w Twoje ręce tutaj i może jakiś konkurs organizujesz, aby to mogło trafić w ręce Twoich widzów.
No powiem Ci, nie spodziewałem się tego, naprawdę super niespodzianka. No jestem w szoku, Ci powiem, nie wiem co powiedzieć. A książka jest naprawdę cenna i <laughs> powiem Ci, że chyba skuszę się i również sobie kupię ten egzemplarz, bo jestem ciekawy, czy są tutaj jakieś miejsca, których ja w ogóle nie widziałem, o których nie słyszałem.
No koniecznie. <laughs>
I teraz tak, jeżeli Michał zobowiązał się udostępnić tą książkę, jeden egzemplarz, moi widzowie, może trafić do Was. Zachęcam Was oczywiście do tego, abyście po obejrzeniu filmu zostawili komentarz, jak Wam się podobał ten odcinek. A w cudzysłowie, jeżeli jesteście zainteresowani konkursem, w cudzysłowie dodajcie ginące miejsca. Ja spośród osób, które skomentują ten odcinek, wybiorę jedną osobę. No i oczywiście skontaktuję się i ta książka powędruje do Twoich rąk. Mam nadzieję, że to jest niesamowity prezent. No naprawdę książka jest sztos. Nawet już po wadze widać, jaka to jest powaga sytuacji ta książka.
No jest.
Także mega, mega jestem naprawdę zadowolony.
Tak. Tak.
Dzięki Ci, Michał.
No.
<laughs> Dzięki za eksplorację.
<laughs>
<laughs>
Dobrze.
No i jak tutaj już wspomniałeś, że...
Książka w ogóle przesiąknięta klimatem miejsca, które dzisiaj odwiedzamy, bo cały czas nam towarzyszy tutaj.
Oczywiście.
Więc ten zapach i ten klimat poczujecie również w tej książce.
Także myślę, że Ginące miejsca, bardzo fajna książka. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję jeszcze nie raz jakąś wspólną eksplorację wykonać, także no co, widzimy się na zewnątrz i już kończymy ten odcinek.
Bardzo chętnie.
W tym miejscu byśmy kończyli ten odcinek. Tutaj zaczynaliśmy, tutaj kończymy. Ja również dziękuję Michałowi za to, że zdecydował się na tą wspólną eksplorację. Dziękuję za książkę.
Dziękuję za zaproszenie.
Nie ma sprawy, słuchaj. <laughs> Było mi naprawdę niezmiernie miło. No cóż, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie pod filmem oczywiście komentarz, jeżeli uznacie, że warto. Zostawcie łapkę w górę, oczywiście, jak Michał pokazuje. Trzymajcie się, do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!
Cześć.